Dzień dobry, witam. Zapraszam do wysłuchania drugiego odcinka mojej powieści Tarot i koronkowe serwetki. Usiądźcie wygodnie, może herbatkę sobie zróbcie, ja mam w moim ulubionym kubku, jedynym takim na świecie, ponieważ zaprojektowanym i zrobionym specjalnie dla mnie przez mojego syna. Rozwijam skrzydła. W poprzednim, pierwszym odcinku przeczytałam Wam prolog, taki wstęp, w którym poznaliście główne bohaterki, Krystynę i Kalinę, w pewnym trudnym momencie ich życia. Otóż Krystyna wraca ze sklepu do domu, z pracy i okazuje się, że w domu nie ma jej męża. Jest bardzo zdziwiona, ponieważ nigdy wcześniej to się nie zdarzało, żeby znikał tak bez słowa. Kalina natomiast wraca z ogromną walizką do domu ciotki Danuty, jest wzburzona, wybucha awantura, po której Kalina wychodzi z domu i jedzie samochodem przed siebie. Zatrzymuje się dopiero w pewnej małej miejscowości o jakże wymownej nazwie Raj. Jeszcze chciałam dodać, że Raj jest miejscowością, która istnieje rzeczywiście. Jest niespełna 3 km od miasteczka, w którym mieszkam. Być może w Polsce są jeszcze inne raje, może dajcie mi znać, napiszcie, czy koło Was też są jakieś raje. No, koło mnie w każdym bądź razie jest i właśnie nazwa tej miejscowości, ta miejscowość była jednym z kilku inspiracji, które zachęciły mnie do napisania właśnie tej historii. Tak jak powiedziałam, właściwa historia zawiera się w 13 miesiącach i dzisiaj zacznę ją czytać. Rozpoczyna się od marca, taki ma tytuł pierwszy rozdział. Marzec, niespełna 4 lata później, po zdarzeniach, o których czytałam w poprzednim odcinku, w marcu. Posłuchajcie. Blade światło jednej żarówki i migającego obrazu telewizora wypełniały pokój, w którym Krystyna robiła szydełkiem koronkowe serwetki. Jej palce poruszały się energicznie, przesuwając białą, cienką nić i migając srebrzystym szydełkiem. Patrzyła w ekran telewizora, tylko od czasu do czasu zerkając na swoją robótkę. Z zainteresowaniem śledziła serialowe życie bohaterów. Miłość, zdrady, rozstania i powroty, które obserwowała ze swojego fotela, ekscytowały ją na tyle mocno, że jej usta na zmianę wykrzywiały się w oburzeniu lub układały w lekkim uśmiechu.
Siedziała w krzywym wiklinowym fotelu, obłożona małymi poduszkami. Ubrana była w gruby sweter, luźne spodnie, a na stopach miała ciepłe skarpety i zniszczone kapcie. W pokoju było niewiele mebli i sprzętów, a centralne miejsce zajmował telewizor. Duży, plazmowy, wypełniał niemal całą ścianę. Stary drewniany stół, pozbawiony lakieru, kobieta przykryła własnoręcznie wykonaną śnieżno-białą serwetą. Zniszczone blaty i drzwiczki wysłużonego kredensu lśniły czystością. Wersalkę okryła kolorową kapą, aby nie było widać jej dziurawej tapicerki. W oknie wisiały ręcznie robione delikatne firanki oraz ciężkie, brązowe, welurowe zasłony. Szyby były kryształowo czyste, a na parapecie w doniczkach stały plastikowe kwiaty bez najmniejszego śladu kurzu. Serwetka rosła w jej dłoniach z każdym kolejnym okrążeniem. Maleńkie oczka łączyły się z większymi pozornie bez składu. Jej palce, poranione i zgrubiałe w miejscu przesuwania się nitki, jak istoty posiadające zdolność samodzielnego myślenia, składały oczka łańcuszka, półsłupki, słupki w wiele kombinacji, tworząc niepowtarzalne wzory. Każda serweta była inna, gdyż Krystyna nie zawracała sobie głowy rozrysowywaniem wzorów. Robiła tak, jak podpowiadała jej intuicja i wyryte w pamięci schematy setek, a może już tysięcy zrobionych serwetek, firanek, obrusów. W chwili, gdy na ekranie telewizora pojawiły się napisy kończące odcinek serialu, jej palce zatrzymały się, a dłonie odłożyły robótkę. Wyciągnęła zmęczone ręce, wygięła przykurczone palce i delikatnie potrząsnęła, dając im chwilowy odpoczynek. Wyprostowała też plecy, przeciągając się lekko. W telewizji były reklamy. Czy ktoś naprawdę to kupuje? Pomyślała i sięgnęła po pilota, aby przełączyć telewizor na inny kanał, na którym właśnie rozpoczynał się kolejny serial. Krystyna miała tak rozpracowany program telewizyjny poszczególnych stacji, że praktycznie całe popołudnie aż do późnego wieczora mogła nieustannie oglądać serialowe życie innych. Ten uporządkowany i pozornie spokojny czas przerwał dzwonek telefonu. Jej twarz rozpromieniła się nadzieją. Energicznie wstała i wręcz z młodzieńczą gracją podeszła do starego aparatu telefonicznego, stojącego na szafce przy wersalce. Spojrzała na wyświetlacz. Blask, który na chwilę pojawił się w jej oczach, zgasł. A ona wciągnęła głębiej powietrze i ciężko opadła na siedzenie. Tak, odezwała się. Osoba po drugiej stronie mówiła długo i głośno. Krystyna odsunęła lekko słuchawkę od ucha i zerkała w telewizor. Dobrze, wiem, już mi mama mówiła, wtrąciła. Nastąpił kolejny długi wywód. Krystyna westchnęła i nadal siedząc na wersalce trzymała słuchawkę w pewnej odległości od ucha.
No co mam powiedzieć? To dobrze, odparła Krystyna. Najwyraźniej rozmówczyni oczekiwała odpowiedzi i zamilkła na chwilę, ale po chwili kontynuowała swój monolog. Dłoń Krystyny coraz mocniej zaciskała się na słuchawce telefonu. Jej ciało napinało się, a oczy błądziły na wszystkie strony. To już nie jest mój mąż. Czy mama zapomniała? Powiedziała głośno. Była zirytowana. Nadal jednak słuchała głosu, który wprawiał ją w zły nastrój. Jakiś cichy, nieśmiały głosik w jej głowie kazał jej odłożyć słuchawkę i zakończyć rozmowę. Jednak ona go ignorowała i słuchała słów, które sprawiały, że czuła się jeszcze bardziej stara, samotna i smutna. Dobrze, tak, rozumiem, przytakiwała Krystyna. Wreszcie odłożyła słuchawkę. Siedziała jeszcze chwilę i patrzyła przed siebie. Po kilku minutach wstała i poszła do łazienki. Wchodząc, zatrzymała wzrok na ścianie, z której odpadło już kilka kafli. Spojrzała na wannę, która była tak stara, że nawet największe zaangażowanie i najsilniejsze środki chemiczne nie były w stanie przywrócić jej blasku. Zerknęła na swoje odbicie w małym lusterku nad umywalką. Opłukała twarz zimną wodą. Wróciła do pokoju i ponownie zabrała się do pracy. Jej palce przystąpiły do układania kolejnego wzoru. Oczy skupiły się na migającym obrazie telewizora i tak do kolejnej przerwy na reklamy, gdy Krystyna ponownie pozwoliła dłoniom nieco odpocząć. Potem od początku aż do późnego wieczora, gdy jej oczy nie były już w stanie śledzić kolejnych obrazów, a dłonie opadły bezwładnie na kolana. Wtedy Krystyna wstała i poszła do kuchni. Zrobiła kanapkę, bo szybko i prosto. Następnie umyła się pobieżnie w zniszczonej wannie. Zdjęła kapę ze starej wersalki i rozłożyła ją. Wyjęła ściśniętą pościel przez cały dzień w skrzyni. Nakręciła wysłużony budzik na sprężynie. W końcu położyła się, pozwalając rozluźnić się swojemu ciału. Jeszcze przez kilka minut patrzyła w monotonny obraz telewizora, aż w końcu, czując, że sen jest już blisko, wyłączyła go. Prąd jest bardzo drogi, pomyślała jeszcze i znużona zasnęła. Kolejny podrozdział. Rano ze snu wyrwał Krystynę dzwonek starego budzika. Nie znosiła jego terkoczącego dźwięku, który odkąd pamiętała wdzierał się pomiędzy jej senną lekkość a przytłaczającą obowiązkami codzienność. Krystyna zazdrościła ludziom, którzy twierdzili, iż potrafią sami obudzić się o wczesnej porze. Słyszała, że taka umiejętność wykształciła się u nich wraz z upływem lat. W jej przypadku to nie działało. Wciąż miała problem z porannym wstawaniem.
Dzisiaj położę się wcześniej spać, mamrotała pod nosem każdego ranka, a wieczorem nie dotrzymywała obietnicy złożonej samej sobie. Była zła na siebie i cały świat, zanim otworzyła oczy. Krystyna zwlekła się z łóżka, bo musiała iść do pracy. Gdyby nie ten przykry obowiązek, na pewno nie wstałaby jeszcze. Umyła się w umywalce, założyła ubranie, nie zastanawiając się nad doborem poszczególnych części garderoby. Spodnie, koszulka, sweter. Jeszcze różowa szminka, maźnięta byle jak przed małym lusterkiem w łazience. Śniadania nie zjadła. Przygotowała pospiesznie dwie kanapki i wyszła do pracy. Szła szybkim krokiem, zapatrzona w czubki własnych butów i zalegające jeszcze tu i tam błoto. Naciągnęła głębiej na głowę grubą włóczkową czapkę. Włożyła ją, pomimo to, że marcowe słońce przebijało się przez chmury i nie było już tak bardzo zimno. Tego dnia Krystyna pracowała na kasie numer 3. Zabrała swoją kasetkę z pieniędzmi i usiadła na miejscu. W sklepie obowiązywał zwyczaj mówienia każdemu klientowi dzień dobry. Co za bzdura, myślała. Ale niestety, chcąc nie chcąc, przybrała fałszywy uśmiech i powitała pierwszego klienta. Potem następnego i następnego. Niektórzy próbowali ją zagadywać. Wtedy denerwowała się bardziej, ale starała się nie pokazywać tego po sobie. Tego mężczyznę kojarzyła z jakiegoś powodu. Bywał tu bardzo często i zawsze ustawiał się przy jej kasie. Zamiast jak wszyscy śpiesznie pakować zakupy i odliczać pieniądze, gapił się na nią i częściej niż inni zagadywał. Ględził coś o pogodzie i wypowiadał inne słowa zupełnie bez znaczenia. W zasadzie dobrze wyglądał i wydawał się być miły. Ale Krystyna nie wierzyła w bezinteresownie miłych ludzi. Kryśka, on cię podrywa. Lucyna wyszeptała, odprowadzając wzrokiem mężczyznę. Bzdury! Krystyna wykrzywiła usta i odeszła, ignorując dalszą wypowiedź koleżanki. Jedynej, która jeszcze od czasu do czasu z nią rozmawiała. W zasadzie mogłyby się zaprzyjaźnić, były w podobnym wieku. Lucyna również była rozwódką i miała dorosłe dzieci. Obie najdłużej pracowały w markecie. Czasami zamieniały ze sobą kilka słów. Jednak nie dzisiaj. Tego dnia Krystyna nie miała nastroju na jakąkolwiek rozmowę. Zamknęła kasę i wyszła na krótką przerwę. Mogła skorzystać z toalety, zjeść kanapkę i szybko wypić herbatę lub kawę. Usiadła w pokoju socjalnym i przegryzając kanapkę z wędliną, przywołała wspomnienia. Kiedyś sprzedawca był osobą, z którą należało się liczyć. Praca w sklepie zdecydowanie ułatwiała życie, szczególnie w czasach pustych półek i kartek na prawie wszystko. Nie było bzdurnego obowiązku uśmiechania się do każdego. Ludzie mieli prawo uśmiechać się do tego, do kogo mieli ochotę.
Pamiętam to dokładnie, bo wtedy zaczynałam pracę w osiedlowym sklepiku. Pamiętam też puste półki, na których poza octem i musztardą nie było nic. I kolejki, gdy była dostawa towaru. Nie ustawiało się przywiezionych rzeczy na półkach, bo zaraz i tak wszystko schodziło. Pozostawał ocet z musztardą. Pamiętam starą kasę, którą trzeba było uruchamiać korbą, gdy wyłączali prąd. A działo się to wcale nierzadko. Kasa była czymś w rodzaju wielkiego kalkulatora z szufladą. Wciskanie klawiszy z cyframi było fizycznym wysiłkiem, nie mówiąc już o kręceniu korbą. Czasami po 8 godzinach mięśnie bolały mnie bardziej niż od przerzucania worków z mąką, cukrem, kaszą, które trzeba było przenieść, a następnie rozważyć na zapleczu do torebek po kilogramie lub pół, gdyż niektóre towary były racjonowane na kartki właśnie po pół kilograma. Pamiętam, jak kiedyś przywieźli nam mydło w kostkach po 150 gram. Kartki pozwalały na zakup 100 gram mydła na miesiąc. Aby kupić 2 mydła, trzeba było mieć 3 kartki, a nie każdy je miał. Teraz to wydaje się śmieszne i trudno w to uwierzyć, ale kroiłyśmy to mydło i pakowałyśmy do foliowych woreczków po 100 gram. Nikt z kupujących nie narzekał, gdy dostał połamane kawałki uzupełnione okruchami, tak aby waga się zgadzała. Pamiętam to wszystko. Wtedy rozpoczynałam swoje dorosłe życie. Wtedy jeszcze miałam plany, marzenia, a przynajmniej nadzieję. Wtedy poznałam Janusza, mojego przyszłego męża. To tyle na dzisiaj. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie. Zapraszam na kolejny odcinek w środę. Zasubskrybujcie mój kanał, wtedy YouTube Wam przypomni o kolejnym odcinku. A na razie do zobaczenia. Pa!